No to witojta i niczego się nie bojta. A no nie, właśnie, chciałem was postraszyć. I to kurwa, aż sam się wystraszyłem. No wiecie, mistrz, jakim ja jestem, niewątpliwie strachu, sam się wystraszył. O właśnie, to dobre. Wczoraj obejrzałem film, przedwczoraj, no nieważne, na Netflixie Pokój 1408. Oglądaliście? No istne danse macabre. No wiemy, nie? Magiczne cyferki. 48. Brakujące do Wylatowa. No właśnie, właśnie. Czy Wylatowo jest miejscem strachu? Hu. Na pola hu, hu. No dokładnie, dokładnie. Ostatni chyba filmik, jaki wrzuciłem, o ile dobrze kojarzę, bo to jednak... Kurczę, wiecie, nawaliłem tego tyle, że już mam... Zresztą kupę nagrałem, nie wrzuciłem. I taki trochę chaosik nam się wkradł, ale to nic. Pomału się klaruje sytuacja. Pył opada. Wychodzimy z lasu, wstaje słońce. Świt, świt, no widzicie, wszystko pasuje. No właśnie, kurwa, tak wszystko mi teraz zgrało, że aż mi ciary przeszły. Przed chwilą obejrzałem kolejny film na Netflixie. Tak, coś szukałem i ja już go kiedyś oglądałem, ale to wiecie, człowiek jednym uchem okiem wpuszcza, drugim tyłkiem wypuszcza. <laughs> Puszcza, no właśnie. No bo nie zwraca uwagi, tak jak wy coś widzicie, było, minęło. Później już nic nie pamiętacie. A zostało powiedziane, no jakieś siły wyższe, ufole, no duchy, no nieważne. Bogowie, czy tam inne jeszcze diaboły, jak wolicie. Zapamiętuj wszystko i spokojnie żyj dalej. A pewnego dnia zawołasz bingo, bo ci coś dopasuje. A no, tak się buduje dowolne urządzenia. Po prostu pamiętaj to, co jakby już osiągnąłeś, idź dalej i nagle powiesz, zaraz, zaraz, coś tu mam jakiś problem, ale tam pamiętam było takie i to pasuje do tego, aha, i jest bingo właśnie. Na tym to kur w dupę jeża polega. Więc lubicie horrory, wiem, że lubicie, więc teraz będzie taki horror Aż mi drgawki przeszły na maksa. Maksymalny horror. No, wiecie, chodzi o... No właśnie, o mnie chodzi. No, wszyscy wiemy, nagrywacie jakieś głupie <laughs> filmiki, a im bardziej debilne, tym bardziej oglądalne. Już nie muszę chyba mówić nic więcej. Żeby mieć oglądalność, nie? No, a widzicie, ja, który nagrywam najważniejsze filmiki, praktycznie zerowa oglądalność, no. A widzicie, potrzebna jest to czarodziejska różdżka. Trzask prask i 180 stopni i Zbynio będzie numero uno na całym świecie. Jeśli jeszcze o tym nie wiecie. No ale ja wam nie ukrywam. Zauważyliście, nie? Że ja nie kłamię. Mówię prawdę, samą prawdę i tylko prawdę, no. Opieram się na faktach autentycznych i prawdziwych, no. No tak do trzy razy podkreśliłem, żeby było kurwa jasne, że tu nie ma ściemy ani zmiłuj się. Dlaczego nie ma zmiłuj się? No bo <laughs> no właśnie zakończyłem ten ostatni filmik mówiąc, że wy jakby przyssaliście się do tego tu i teraz i za Chiny nie chcecie żadnych zmian większych, zwłaszcza takich jak ja wam proponuję, 180-stopniowych. Po prostu no przyzwyczajenie, nie? Druga natura, powiedziałem. No i żeby was zmienić, też wam powiedziałem, że potrzebna jest dawka niszczącej energii. Biorąc pod uwagę, że chodzi o 180 stopni i całą cywilizację, no bo to nie ma się co tam szczypać, nie? No to, kochani, <laughs> ta dawka musi być potężna, nie? Potężna, no. Mówiłem wam, że do każdego <clears throat> zadania potrzebne są odpowiednie narzędzia, odpowiednie podejście, sposoby, no. No, przypomnieć mrówkę, no to paluszek i już mrówki nie ma, nie? Ale słonia, no to już trudniej, nie? A ten smoka to już by było chyba najtrudniej, nie? Takiego tyranozaura, wyobraźcie sobie, i jak go zabić, nie? No nie da się, nawet strzelba nic nie da, nawet bazuka nie wiem, czy by dała radę. Trzeba by użyć konkretnego narzędzia. No i teraz wyobraźcie sobie całą cywilizację, ja zamierzam, ja, jeden, one sztuka człowieka zamierza przekręcić o 180 stopni. No to muszę mieć narzędzie potężne, olbrzymie. Taki swoisty miecz Damoklesa. Zawieszam, właściwie od dawna zawieszam, ale już teraz chyba się to widzę, finalizuje wszystko. Aż mnie przerażenie ogarnia, jak tak ogarniam właśnie całość tych No właśnie, co to jest? Nie wiem, czy mówiłem, może mówiłem. Książka Zwiastuni Świtu, zauważcie, moje nazwisko. Rok 87, kiedy ja jestem pobudzony duchowo, wychodzę z lasu po 14 latach pracy. A Barbara Marciniak dostaje kopa w mózg i to w Grecji, u stóp Akropolu, żeby tą książkę napisać. No, także widzicie, wszystko jakoś tak, no i ten grobowiec Pakalwotana, 52 rok. To była konwergencja harmoniczna w 87 roku właśnie jesienią, żeby go przywołać, ducha tego Jezusa Indian, jak mówiono o nim. No i grobowiec faraona gdzieś tam odkryto, nie? Zapis gryf 52, Boga Thota z ludzkością, nie? I z reguły ludzkość przegrywała jak dotąd, nie? Ale ja już dawno powiedziałem, że nie mam <laughs> zamiaru przegrać. Podobno czasami nam się udawało. No właśnie. No i tak powiedziałem tajemniczo, że żeby z nimi przegrać, to trzeba z nimi, <laughs> przepraszam, żeby z nimi wygrać, to trzeba z nimi przegrać. A, takie czary mary. Magia, filozofia, nie? No po prostu trzeba się zastosować do ich woli, ich poleceń, zaleceń, czyli no dać dupy Bogom, inaczej mówiąc, nie? Powiecie, no jak, my tu sami się rządzimy, nie ma żadnych bogów, jebać ich i tak dalej. No tak przynajmniej teraz wszędzie słychać, nie? Ludzie, no duma, pycha i tak dalej, no. Mówiłem wam, jak Titanic ten zakończył, nie? Był taki dumny, pyszny, nic nam nie grozi, nie zatoniemy, Bóg może nam naskoczyć, no i stało się, nie? No właśnie. No tak samo weźcie Apollo 13 też, 10 kwietnia zaczęli się tam przygotowywać, a 11 wystartowali, nie? I to jeszcze o 13:13, żeby to podkreślić, że <laughs> co tam trzynastka, nie? Czyli cały czas taka, wiecie, duma, pycha, żadne zabobony, żadnych bogów, to technika, my tu, kurwa, wszystko mamy opanowane, nie? No i 13 kwietnia jebudu, blisko Księżyca, zatoczyli kółeczko i ledwo, ledwo cudem im się udało wrócić, no. Apollo 13, no widzicie, dalej wątpicie? <laughs> No właśnie, dlaczego? Rozumiecie? Dlaczego moja żona umarła właśnie mając 61 lat? I teraz właśnie, no. No, to są właśnie te czary Marii, o tym będziemy mówić. Więc obejrzałem film przed chwilą, który już oglądałem. Dzień Zagłady.
Nie? Brzmi groźnie. I powiem wam, że to jest świetnie nagrany. To jest stary film, 98 rok chyba. Nawet dokładnie. I to jeszcze 8 maja <laughs> premiera, no to już Dzień Zwycięstwa. A, widzicie. No właśnie, czyli Dzień Zagłady, ale jest nadzieja. No i ten film się skończył taką, no w zasadzie można powiedzieć, starzy wyginęli, a młodzież, dzieci i wnuki, no nie wszystkie, ale przeżyły, nie? No tam poświęcenie i tak dalej. W każdym razie w tym filmie wystąpiło mnóstwo, mnóstwo takich odniesień do mnie, do czasów tutejszych, teraźniejszych, do mojej żony, do jej śmierci. No wszystko się zgadza. No właśnie, zaraz wam tu pokażę, to połowa filmiku. I mówię wam, uwierzcie, kurwa, będzie się działo, no. Aż nie wiem, czy to mówić, bo może w panikę wpadniecie. Pamiętacie, jak to było? Wojna światów, tak? No, puszczono to w radio, w telewizji chyba. I ludzie wpadli w panikę, tam doszło do cyrków. Inwazja Marsjan, nie? No wiemy, o co chodzi. Orson Welles, tak chyba. No więc dzisiaj jest który? 14 grudnia, 23. No i coś wam to mówi? No pewnie nic, bo jak zwykle wam to nic nie mówi. Ilu z was wie, że to jest rocznica? I zaraz zobaczycie jaka. To już tu ciarki was przejdą, no. No Nostradamus się urodził, no, 14 grudnia. Którego roku? 1503. No, należy co zrobić, no. Ja tutaj wziąłem i sobie tak policzyłem, no i właśnie, jak zobaczyłem wynik, to aż mi skóra ześcierpła. No macie 14 grudzień 23, 14 grudzień 1503, czyli do 2000 roku było 497 lat. No tu już też jest, kurwa. Czujecie tę magię? W 97 miałem 44 lata. To mamy trzy czwórki, nie? No jedynka, no to 1444, słynna bitwa pod Warną, aha, król, no, Władysław Warneńczyk, tak, War, wojna. Władysław Jagiełło, no tak kojarzyć. Władysławowo jeszcze nad morzem blisko, nie? Gdzieś leży. No i jeszcze 23 dodajemy i co nam wyjdzie? 520 lat. 520 rocznica urodzin Nostradamusa. No jasna cholera. No Graf 52. No widzicie, jak to wyłazi wszystko. No bo 0 jest zerem, więc się nie liczy. Proste, no. To jest tak proste, że nie.
No i mówiłem wam, że Nostradamus mówił, że pod koniec XX wieku jego duchowy syn odczyta jego czterowiersze. No i tak się stało. Właśnie pod koniec XX wieku zacząłem rozumieć, co te czterowiersze mówią, jak to wszystko działa, nie? Pierwsze zetknięcie, jak już mówiłem, miałem w roku 1903, przepraszam, <laughs> poprzez gościa urodzonego w roku 1903, czyli Leszka Schumana, Schumann, o kurwa, już mi znowu skóra ścierpła. Ja miałem takie pseudo Szum. Tam gdzieś taki portal był, już nie pamiętam, jak to się nazywa, ta strona. Tam o wiatrakach 3 lata wojowałem i tam szum miałem takie, czy w innym. I jakiś gościu po latach mnie, były moderator z Nautilusa, z tej strony, rozpoznał mnie dzięki mojemu temu takiemu pismu, które jest tak wyjątkowe, że nikt tak nie pisze, tylko ja. I zobaczył gdzieś w innym portalu zupełnie i mówi, a pamiętam tego gościa, tylko on szum zamienił na skowyt. <laughs> Pasuje, jestem białym psem przecież, nie? Krystalicznym zresztą. Że mnie poznał po tym piśmie, nie? Że ja byłem moderatorem na Nautilusie i sam szef, czyli Bernatowicz, kazał jemu mnie wyciąć, no i wtedy mnie wyciął, nie? Wyrzucił. No, tam powiązałem to wtedy z tym, z katastrofą w Rosji, z tą elektrownią na Jenisieju, gdzie 10 bloków, znaczy prądnic, generatorów, <clears throat> turbin, chyba 10 metrów blisko średnicy, <clears throat> kanały wlotowe, no to coś potwornego, nie? To zobaczcie, jaka masa wody. I tam ze 100 czy iluś metrów to spadało, czy 200. No jedna z największych na świecie, no. I nagle, nagle, rozumiecie, jedna z tych rur została zatkana. Czym? No jak można taką wielką rurę tak nagle zatkać przy takiej masie wody? No dość, że się zatkała, no. I nastąpiło tak zwane jebnięcie, czyli gwałtowne zatrzymanie ogromnej masy wody. No niestety rozjebało tam pół elektrowni i zginęło tam kilkudziesięciu ludzi. I to było właśnie, nie pamiętam, no dzień, dwa, trzy, czy natychmiast już teraz. Wiem, że powiązałem to, no po prostu, czyli ja tam brylowałem na tym forum Nautilusa, te trzy kobiety, o których mówiłem wam, ten 14 czerwca, piękne niebo nad Polską. One mnie chwaliły właśnie za te wiatraki. Ja tam napisałem, że im, znaczy na tym forum wtedy, że wymyśliłem takie super, hiper wiatraki, które no bajka, no, działają przy każdym wietrze, są odporne na wszystko i produkują prądu jak zwariowane.
No, takie nazwałem go nawet, a to też było takie olśnienie, bo to spadło mi z nieba, no, bo ja tam mówię, 3 lata się męczyłem, męczyłem, ciągle tam mówiłem, że trzeba iść w tym kierunku, no później się okazało, że firmy zaczęły też iść w tym kierunku. No może przypadek, no nie będziemy się kłócić. Ja po prostu wyciągałem logiczne wnioski, się przyglądałem, studiowałem i mówię, no to nie, to trzeba iść tak, to tu, to tu, to tu. No tam wiele patentów mógłbym zrobić na tym, ale wiecie, mnie to nie bawi, nie mam czasu, kurwa, na głupoty. A te wiatraki oczywiście, no będziecie robić, będziecie, bo one są tak fantastyczne, że no i cała ta wiatrologia właśnie <laughs> zmierza w tym kierunku, no kurczę, no to może powiemy innym razem. Dość, że ja po prostu użyłem mózgu, wiecie, zacząłem myśleć, logicznie myśleć, wyciągać wnioski. No i ktoś mi pomógł, bo pamiętam, się tak męczyłem. I była godzina 1:53, zauważcie, nie? Finał. Olśnienie. I wiem, jakie wiatraki, jak mają wyglądać. I mówię, Jezu, przecież to jest to, bingo, nie? O, powiedziałem Jezu, nie? Może to on tam zadziałał. Cokolwiek, czy kimkolwiek jest ta idea Jezusa, no nie chodzi już o samą osobę, czy ona była, czy nie, to naprawdę nie ma żadnego znaczenia. Najważniejsze jest to, co ona powiedziała, rozumiecie? To jest, zauważcie, że już to mówiłem o Janie Pawle II, nie? Że on się też wkurwiał na was, bo on mówił i to nie głupio mówił, nie? Ale wyście mieli to w dupę. Wy tylko lecieliście i o, widziałem papieża, o, byłem blisko, o, nawet mnie dotknął, <laughs> ha, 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 mam zdjęcie z nim, a co mówił? A coś pierdolił tam, no tak. No może nie tak brutalnie, ale tak mówicie, nie? A co mnie tam bełkotał coś tam? <laughs> To mnie nie interesowało, tylko patrz, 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 byłem tam, zobacz, tu widziałem Watykan gdzieś, kurwa, ten. No, czyli ważne jest to, co co jest przekazywane, nie? Informacja, no. No i była ta właśnie pierwsza, przepraszam, pierwsza 53, no dobrze mówię, w nocy, nie? I nagle, bum, Boże, tak, to jest to, bingo, nie? Dzień, no nie wiem, gdzieś musiał znaleźć. No to musiało być blisko, przed 2008 rok, może 7, 6, no gdzieś w tych granicach. I ten, czyli finałowy wiatrak, czyli finał to 9, nie? Omega, mówiłem, 1 alfa, 9 omega, matematyka i tak dalej. Czyli 1953, a robi się ciekawie, nie? Znowu moje urodzenie. I omegowaty wiatrak, no i te wiatraki jeszcze No nie pokazywałem światu, nie zrobiłem nawet modelu, żeby przetestować, ale to wszystko mamy czas jeszcze, nie? Jeszcze będziecie je używać. No i jak ja tym kobietom właśnie to wtedy napisałem, że takie wiatraki wymyśliłem, to one zaczęły, o, jesteś geniuszem, zbawcą narodu, tam takie teksty, nie? No i ten. I to był 14 czerwca 2009. Wyszedłem, niebo, wszystko, kurwa, znalazłem się w raju. No widzicie, chwalono mnie pod niebiosa i niebiosa zareagowały. I jednej z tych kobiet ukazał się tego dnia Jezus. A no właśnie, powstaje pytanie, czy zazdrościł, czy popierał, nie? Że o tak, tak, tu mam Zbynio, to mój kumpel, my tu razem, no tak, tak, no bo Jezus nie jest moim wrogiem, no to zapomnijcie, jołopy głupie, bo <laughs> on i ja mówimy to samo, nie? No, ogarnijcie się i żyjcie po Bożemu, nie? No to <laughs> o czym tu rozmawiać, nie? Tak jak mówiłem, nie? Że bogowie i ja to kumple jesteśmy, nie? 7, 7, no i tak dalej, i tak dalej. Czyli 14, no właśnie, a to 14 grudnia, 520. rocznica urodzin Nostradamusa. Aha, a Kin 55, a i tu są jeszcze lepsze czary mary. Ale to już w następnym odcinku. <laughs>